Ale speedrun, ja pierdolę. Kurwa. Chłop kanałami leci. Upper engine. Ale nie wyszedł stąd. Ten też. Tu dwóch jest. To którzy to są? Dobra, na pewno nie ma ich przy mnie. Pierdolisz. Kafeteria. Jest ciało tam. Kto tam jest? Kto tam jest? Kto tam jest? Pierdolę, idę zobaczyć szybko. Kurwa, już uciekł. No nic, reportujemy ciało po prostu.
A, Okay.
Dobra, okej.
Umarł.
To Fikens jest czysty, na pewno.
Ja powiem tak. Ja patrzyłem na panel admina i... Mówcie, gdzie byliście, każdy z was. Na...
Ja byłem w maszynowni.
Ja byłem w pomieszczenie
Ja byłem w elektrowni z Czako, a potem poszedłem na shieldownię z pop, Popa widziałem.
Ja byłem...
Tak, to prawda. Ja byłem najpierw u góry, później poszedłem na shielda i snorlax do mnie przyszedł.
Ja byłem pod tobą przy paliwie.
Dobra, a A, a, kto był, a kto był w lewym górnym rogu mapy?
myślę, że zdążyłbym mnie
Ja byłem na początku, poszedłem na kamery, popatrzyłem chwilę, poszedłem na elektrownię.
ja
Ale nie widziałem nikogo.
Ale nie, ja mówię na końcu, na samym końcu, gdzie byliście.
A, nie wiem.
Na samym końcu na shieldzie byłem.
No
I snorlax przyszedł do mnie.
Z Popem byliśmy na dole w sumie.
Tak. Ja byłem tam, robiłem przesyłanie w ten, z foldera i ty sobie poszedłeś tam w prawo. Do popo. I tyle ja widziałem.
Dobra, Vysotski, gdzie ty byłeś?
Nie wiem, ja byłem po prawej stronie mapy cały czas.
Ale Prawa strona mapy, okej. Młody, gdzie byłeś?
Pomieszczenie pod tobą paliwo robiłem.
A ktoś cię widział może?
Dobra, a Popo, co robiłeś?
O, był z shieldowni z ze mną.
Trzy razy byłem ze
Gdzie to jest? Gdzie to jest?
No tam na dole, W prawym dolnym.
Snorlaxem, na samym dole. Po prawej.
Co, masz jakieś podejrzenia?
To co? Dla reguły Snorlaxik.
Nie, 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 to Fikens.
Nie, nie, snorlax by mnie zdążył zanożować.
Fikens jest czysty jak łza. Akurat tym razem.
Nie wiem, ale...
Ja nie wiem.
Dobra, skipotuję.
ja
Ja skipuję.
Ja
Ja daję skipa.
Jakbym znał części mapy. Ale tak to nie, nie jestem w stanie powiedzieć, kurwa. Kto co robił, nie podliczyłem ich. Dwóch zapierdało wentami non stop.
Masz na mapie nazwy pokoi, no a nie zapamiętam, kurwa, z bomby, no. A nie mogę sobie mapy włączyć niestety w trakcie głosowania, chociaż powinno się tak dać akurat.
Dobra. Znalazłam ciało.
Gdzie?
Gdzie?
Tam na dole.
Gdzie?
<laughs> Gdzie na dole?
Jak jest od lewo od shieldowni, tak?
No.
Nie, tam na, na samym dole.
No prawie jak jest tam shieldy w prawym dolnym, to tam jest taki pokój.
Tak,
Dobra, ja byłem z Lukim, Wysockim, kto jeszcze był w elektrowni?
Ja byłem.
Ja byłem.
Młodziutki popo.
Ja nie byłem.
Jeszcze potem Ze Snorlaxem minąłem przy paliwie.
Ale Snorlax mi coś dupi, powiem wam.
No.
Wiem.
Wysocki, gdzie poszedłeś z elektrowni?
Nie wiem, gdzie on
Vysotski jest czysty na sto procent, robiłem foldery i mnie nie zajebał.
Ja od początku chodziłem z Derpszakiem,
A sam byłem.
No.
robiłem ten. Potem poszedłem na mostek i jak mniej więcej się zaczęły shieldownie, to Derpszako sobie poszedł na górę, to ja poszedłem do Miling i potem poszedłem na administrację.
Gdzie była Miley?
No na dole, koło jak jest shieldownia, to jest ten taki pokój na lewo, nie wiem jak to się nazywa. I skanowała ten coś. Nie wiem co to było. Tam przy wejściu
Na lewo od shieldowni jest paliwo chyba.
No, ja tam byłem.
No mój był, widziałem młodego przy paliwie No.
Widziałem, jak Snorlax przebiegł.
Nie wiem, no.
Nie wiem.
Można tylko strzelić. Twardych dowodów nie ma.
No,
Aczkolwiek ja powiem tak, Vysotski i Lukisteve wyglądał, jakby się cofali, kurwa, cały czas zobaczyć, czy, czy ktoś zabił w elektrowni.
To ostatni- Powiem tak, mi został ostatni task, to mogę potem iść po prostu na kamery. I tyle, mogę powiedzieć.
No nie wiem, w elektrowni były cztery osoby, kurwa.
No Popo tego nie
No,
cofnęło.
robił, ale miałem twardych dowodów. Wy się z Wysockim cofaliście zawsze zobaczyć, czy ktoś zabił, jak zostali sami.
Nie wiem, ja zrobiłem szybko i uciekłem tam.
Vysotski?
Nie no, ja skipuję.
Daję, no dobra, no,
To skip.
Ja skipuję.
Ja na Wysockiego.
<laughs> Zajebiście.
Skipuję. Eli, na Wysockiego.
I tak nie wyleci.
Są podstawy, Blood Trail.
Nie ma białka na
Taski, taski róbcie. Duchy też.
Co?
A, czekać minutę, okej.
Dobra, widziałem jak Chinka zabija.
Co jest, kurwa?
Nie wiem kogo, ale widziałem jak zabija.
Kto? Kto zabija?
Chinka.
Dobra, To jestem w stanie w to uwierzyć akurat.
Chinka.
No powiem tak, ja widziałem Lukiego, widziałem Wysockiego.
Jak kręci.
I widziałem Snorlaxa.
Widziałeś- Mnie widziałeś jak wy z tego wychodziłem z...
Kończyłem taska i szedłem na security, dlatego się spotkaliśmy.
Jakiego taska skończyłeś?
Jak to ty zabiłeś i mnie w plecach?
Na adminie zeskanować kartę i
Chinka.
Dobra, a gdzie Luki zginął?
Ale dlaczego tak robisz? No nie rozumiem.
Gdzie Luki miał ciało? Młody.
Ciało lewy dolny róg, tam.
Nie, ale ja jestem w stanie uwierzyć w to, że Miley.
No, dolny.
<laughs> Ja też na
Co
Czemu mnie wrabiasz?
Lukiego ufam.
Nie, no nie.
Co mnie widział jak wychodziłem z tego. Kamer.
Ty, o czemu Majlik powiedziała, czemu mnie wrabiasz?
No wrabia mnie.
Musisz jakoś bronić, sama powiedzieć, to ona.
Specjalnie. Mind games. Nie.
Dobra, głosuj Chinka.
Luki był.
Głos. Myślę, że głos nic nie zmieni.
<laughs> Młodziutkiego.
Symboliczny głos.
Tak samo już tak jak wszyscy skipują, bo Miley vysotski.
To była ostatnia linia obrony. <laughs>
E, cisza już teraz. A czemu Snorlax za mną poszedł, jak zostałem sam niby? <clears throat> Kurwi mi ten Snorlax, ale no nie jestem pewien. Dobra, czekaj, zrobimy tak jeszcze. Jest tam trzech, nikt nikogo nie zabił. Raz, dwa. Z pięciu. Tu ktoś spierdala w wenty.
Storage. Młody, nie. Co,
Co jest?
No taski.
Taski zrobiliśmy?
No drugi.
Był Snorlax czy nie?
Dobra, jest.
Ja byłem.
Ty jesteś takim idiotą, Sofikens.
Ty byłeś, Piotruś.
Czemu?
Sofikens, cały czas obok ciebie chodziłem, zostawiłem cię na chwilę, przechodziłeś obok Chinki, po czym ja nie żyję.
No,
I ty nie ogarnąłeś się, że to jest Chinka, no.
no bo s- ona została, bo w sensie ona została przy tym
Ja nie wiem.
Ale nie.
na dole, a ty poszedłeś na górę.
Ja to, ja to, ja to strollowałem.
Na chwilę mnie zostawiłeś, no. Była Chinka obok ciebie.
No na chwilę właśnie, poszedłeś w górę, ona była na dole. Ja se poszedłem.
Bo Kinka zrobiła dokładnie to samo co ja rundę temu.
Nie, obok ciebie była.
Nie trafiła se w
No tak. no.
A to kto był?
taska, a potem dostałem dyntkę.
Chinka i kto?
No popo.
Tu widać, jak ktoś robi taska. Hops do wentów.
Nie wiem, kurwa. Jestem prawie pewny, że to jest Paramaxi, kurwa.
Nie no, co pierdoli? Nie wytrzymam.
Jeżeli to nie jest Paramaxi, to na bank to jest Luki, bo robił taski,
Tak, dawaj.
Okej.
ale nie, ruch, nie, ten pasek nie rósł w ogóle, tylko stał w jednym miejscu.
Nie, ale to nie skikować, to jest Paramaxi, naprawdę.
A chodził sobie i robił niby taski.
Nie no. Ale na jakiej podstawie tak twierdzisz?
Jakie, jaki plaster?
Posłuchaj mnie.
No bo patrzę na
No ten kurwa total taski,
chodzi?
Tak.
No.
żeś chodził kurwa niby robiłeś taska, tylko jak
Tak, bo widzisz.
Trzy taski zrobiłem w tej rundzie.
odchodziłeś to w ogóle nie Tak, kurwa, trzy.
Patrzę na adminie, są dwie osoby w kafeterii, czyli tam, gdzie się respimy.
No. No.
I idę tam sprawdzić. Paramaxi stamtąd ucieka, tam jest ciało, co na środku.
Nie no, co ty mówisz?
Był na adminie.
Kurwa, Kurwa.
Prawda, zgadzam się.
Dobra, ja już zagłosowałem na Paramaxila.
Dobra.
Widziałem Wysockiego, był na adminie. Jak nie, to wypierdalam Wysockiego.
A drugi to jest Luki.
Dobra, wierzę.
Paramaxi, zagłosuj.
Wysockiego counterplay.
To nie ja byłem.
Ale kurwa, nawet nie wiem na jakiej podstawie tak stwierdził, no.
Przecież ci wytłumaczył, kurwa, jakie podstawy.
Był na jakimś adminie?
Ja nie mogę, nie no.
Dobra, whatever.
Te counterplaye to nie działają tutaj.
Dobra, patrz na streama. Paramaxil. To jest admin, widzisz, widzisz ile w pokojach jest osób. I tu były, miał dwie główki i pojawiła się jedna, czyli ktoś został zabity i ty stamtąd wyszedłeś, rozumiesz czy nie?
Rozumiem, tylko że ja nikogo nie zabiłem, kurwa.
Dobra, ale też nie mów, bo to... Podpowiedzi im dajesz.
Dobra, no.
Okej. Czyli tak gdzieś sekundę po tasku się pasek napełnia, nie? Kurwa, teraz jakoś losowo w ogóle. Kurwa, to Luki.
Dobra, krótka piła, kto był w elektrowni?
Dobra, Luki jest czysty na bank.
Nie wiem, holak kurwa, całą rundę, <laughs> całą rundę za mną biegał.
Luki jesteś czysty, przepraszam. Ale chodziłem, gdzieś szpiegowałem.
Poczekaj, on zszedł na dół.
Całą rundę za mną zapierdala.
Luki jest czysty, przepraszam za wszystkie oskarżenia.
O, ja też uważam, że Luki jest czysty.
Nie, to na pewno nie Luki.
Dobra, pytanie.
Snorlax wydaje mi się, że też.
Ja zreportowałem, więc pytam się, kto był w elektrowni.
Dobra, dla mnie to jest...
Ja byłem.
A czemu się śmiejesz, Snorlax?
A kurwa, ja nie padłem?
Jak kurwa się śmieję?
Nie, nie śmieję.
Co się śmiejesz?
Się pytam.
Ja pierdolę, to ja myślałem, że to ja padłem.
Dobra, sprawdzałem.
<laughs> Dobra. <laughs> Dobra, okej. Okay.
Vysotski, czemu nic nie mówisz?
Dobra, gdzie kto padł?
Ale słuchaj, ja wyjebałem
Gdzie, gdzie ciało było?
Mówię, że kur...
Paramaxila na starcie.
pytam się kurwa trzeci raz, kto był na elektrowni.
Ja byłem na security, dlatego pytam, gdzie było ciało? Elektrownia?
Elektrowni tak.
Dobra, dla mnie na bank to jest
Dobra,
Było po drugiej stronie.
czysty.
okej. Luki, Luki schodził w stronę elektrowni, od razu, od razu dopowiem.
Czekajcie, czekajcie. Luki jest czysty.
Co?
Ty, Luki jest
Dla mnie Luki jest
Nie,
czysty.
czysty.
Luki jest czysty.
nie, co ty mówisz za głupoty?
Luki jest czysty i xayoo jest czysty.
Nie mówię, że... Nie mówię, że nie jesteś czysty.
Bo xayoo robił taska tego yy, na, na czystość.
Ale ja nie wchodziłem do żadnej elektrowni.
Nie, Luki jest czysty na bank. Śledziłem, nic nie zrobił.
Holak jest, <laughs> Holak jest czysty, bo śledził Lukiego.
Umów, umówmy się.
Jak...
Dla mnie to jest, dla mnie jest ruletka pomiędzy Wysockim a Snorlaxem
<laughs>
Słuchaj.
i ja stawiam na Wysockiego.
A
Słuchaj, wyjebałem
Ja też stawiam na
Wysocki przecież
Paramaxila na starcie.
Dobra, okej.
Wysockiego, bo Snorlax kilka razy koło mnie
Wysocki walnął pierwszego admina.
Vysotski, ja powiem tak.
przechodził, miał, mógł zabić i nie zabił mnie.
Vysotski walnął na Paramaxila jako pierwszy.
Vysotski?
Co wy pierdolicie?
Nie, dla mnie to jest Vysotski. Ja jestem z tym pewien.
Wyjebałem Paramaxila na starcie.
Ej, to prawda, że Vysotski Paramaxila wyjebał.
Ale wiesz, ale, ale nie, Chinka nie, bo Chinka teraz zobacz, że normalnie gada.
No to co? Albo Chinka, albo Snorlax.
Nie ma żadnego problemu. To jest dla mnie albo Vysotski, albo Snorlax. No trzeba
To Snorlax.
Ale przecież
zajebać.
Dobra, no to Snorlax.
my we dwójkę najpierw wyjebaliśmy tego.
No to głosujcie na Snorlaxa.
Aha, no spoko.
Nie wiem, Holak. Bez, beznadziejna jest ta twoja dedukcja.
O kurwa, ale dwa głosy na Wysockiego.
Bo jeżeli to nie jest Snorlax, to to jest Vysotski, no to jest dla mnie krótka
Nie no, jak nie...
Ale ja wyrąbałem Paramaxila na starcie, o co ci chodzi?
piłka. No ale kurwa, mógłbyś wyjebać na siebie.
<laughs> No i
No i ci powiedz, czyli ty jesteś.
Dobra.
poleciał.
A, to Holak.
Ja też tak, no nie wiem, nie rozumiem.
No już.
Nie, to nie Vysotski, nie może być.
Dobra, Snorlax. Zabiłeś, tylko się nie chcesz przyznać. Nie gadaj, że to holak. Tak jakby na cooldown czekał, kurwa. Ale Luki wchodzi w kafeterię. Mam nadzieję, że Popo tu wróci, gdy mnie holak zajebał. Ktoś padł w ogóle?
Co?
Hello? Nie.
Coś dzieje.
No, nic nie
To kto, jakie podejrzenie, holak?
Co- co- co?
Bo ty
Holak mówi pewnie, że vysotski.
Odmutuj się.
Holak jest zmutowany.
Halo. Holak.
Dobra, kurwa.
O.
Ja zgłosiłem. Zaczynamy od początku. Xayoo robił testa, jest czysty, bo zbijał meteoryty. Popo robił teraz taska, jest czysty. Lukiego sprawdzałem całą kurwa jebaną grę, był czysty. To jest kurwa vysotski. I chuja dam se uciąć. Vysotski specjalnie odpierdolił Paramaxila na starcie rundy, powiedział, że z nim nie wygra.
Dobra.
Jak mi... Możecie i tak jest jeden impostor, jak nie będzie vysotski, to wyjebiecie mnie.
Ale że Holak to jest szeryf tej, tej rozgrywki.
Uważam, że to jest smiley w tym momencie, ale...
Nie, ja mówię z miejsca, że to jest vysotski, zagłosujcie, sprawdzimy.
Dobra, ale ucinaj chuja już z bomby.
Dobra, nie ma problemu.
No nie wiem, zaufam kurwa.
Taki kurwa.
Ty, a co jak holak cały czas tak pierdoli, a to on?
Nie, ja jestem mastermindem, zagłosuj. I tak już, i tak już jest na niego. I ja ci mówię, że jest w stu procentach to vysotski, a jak nie, to...
Tnij, kurwa, tnij.
No, tnę, kurwa.
Nie no, ja ufam Holakowi, takie opisy zrobił, eleganckie.
O kurwa.
Tnij, kurwa, tnij.
Że Holak nie będzie miał czym ruchać?
Ale że-
Ale kurwa, czyściutki. Oj. Cztery. Dobra, idę to sprawdzić. To holak.
Co się dzieje?
Co?
No ja bym powiedział, że to holak na sto procent.
No dobra, ale daj powody, czemu to jestem ja.
Ale że Holak to taki szeryf i to on?
Widziałem na adminie, jak, widziałem na, na adminie, jak zmieniasz wenty i wszedłem do elektrowni i ty tam byłeś.
Jak- Jakim cudem mogłem zmienić wenty, jak byłem cały czas koło ciebie albo Popa?
Mimo że nikt tam nie wchodził.
Nie, moim zdaniem zmieniłeś wenty.
Jak mogłem, ale odpowiedz, jak mogłem zmienić wenty, skoro byłem obok ciebie albo obok Popa?
Nie no, w tej grze to nie byłeś obok mnie.
Byłem, no przecież przed chwilą koło ciebie latałem.
Nie, to obok mnie byłeś.
Ale obok
Nie no. Ja bym powiedział, że to holak, no chuj.
Nie, to dla mnie to... Dobra, dobra, nie ma problemu. Głosujemy, ja już cyk robię.
<laughs> Na siebie zagłosowałem?
Tak.
Dobra, to holak.
Kurwa.
Ja nie wiem, no kogo głosować.
No chyba, że się nie da zmieniać wentów między paliwem a elektrownią, ale ja bym powiedział, że to holak na stówę. Bo jako, jako jedyny był losowo w tamtym miejscu.
No to słuchaj, szykuj stówkę z portfela, a chuje sobie tniemy nawzajem. To nie ma problemu.
Hmm.
Dla mnie to jest albo Popo, albo lukisteve, tak to.
A wcześniej
Broniłeś kurwa Lukiego.
No ale nie wiem, już nie wierzę w to, no.
<laughs> Ja
Ale poczekaj, bo ten impostor nawet nikogo nie zabija, my się sami wypierdalamy, kurwa.
Nie, no,
No bo daj,
Ja to jest skipa, pierdolę to.
Dobra, goodbye, boys.
Ja pierdolę.
Hmm, Ciekawe, kurwa.
Dobra, ale nie, to w takim razie...
No nie, no. On się tak starał.
Ja pierdolę. Nie wiem, no nie wiem, kurwa. Ja nie wiem, które wenty zmieniają. A tu jest w ogóle went? O kurwa, w tym pokoju nie ma wentów. <laughs> Przepraszam. O.
A masz farta.
Elo.
Dobra.
We trójkę se gadamy.
Majlik i Popo, szliście obok siebie.
Ja myślę, że to Xayoo. Nie wiem.
To nawet tak kurwa nie mów.
<laughs>
Już wszystkich już wyjebaliśmy, wygrajmy to chociaż.
No nie wiem.
Powiedziała pierwsza, Popo jest zawsze cicho, jak się nic nie dzieje, a był dosyć cicho.
Nie.
Ja patrzyłem kurwa całą, cały czas na kamery, znalazłem zwłoki przy kamerach. Majling, szłaś przy kamerach czy nie?
Nie.
Popo, sz- szedłeś przy kamerach czy nie?
No tak, i niżej byłem z Majlin. I bo i zapierdalałem od razu na tlen.
A, a skąd byłeś? Yy, jak szedłeś obok kamer?
Dobra, ja myślę, że to, ja myślę, że to Popo, bo coś kręci. Ja nie pamiętam, żebym ja z nim była.
Nie, cicho. Ja tu zadaję pytania, bo ja jestem czysty. Popo, jak szedłeś?
Z góry na dół.
Z góry na dół. Z lewej góry na lewy dół.
Tak, dokładnie.
Dobra, a kiedy spotkałeś Chinkę?
Na dole, po prawej, na środku. Obok silnika.
Obok reaktora?
Mm. Silnika.
Gdzie jest silnik?
Na prawo dół od reaktora.
Dobra, ja głosuję na Popa. Coś mi się tu nie zgadza.
Dobra, W P.
Aleś tyś to kurwa uratował, Marcin, to jest hit.
Oh,
Nie wiem, kurwa, dwie sekundy wam z chuja zostały.
No, dwie sekundy, a chłop zwołtował.
Dwie sekundy.
Ja nie wiem, kurwa. Tu holak, co chwilę emergency, kurwa, meeting, żeby tylko powypierdalać niewinnych.
No.
Ale uważam, że i tak to zagrałem
Jak nie ten, to ten już na sto procent musi być ten.
Kurwa, stałem koło Popa, stałem koło Popa i w ogóle mnie nie zabijał.
Nie, no bo powiedziałam, że byłeś ze mną, a nie byłeś ze mną.
A czemu kurwa vysotski chciałeś na mnie głosować, jak ja nikogo nie zabiłem w tej grze?
To Popo mnie zabił na początku.
To miałeś
Ja zabiłem młodziutkiego z bomby,
I kurwa i na mnie poszło.